Kręgu monet, czas wiruje, każdy krążek tajemnicę blask srebra w dłoniach mnie czaruje. Rostek opowiada, historia leży wszędzie. Pierwsza miłość, druga Rzeczpospolita, tu nieki z roku trzydzieści dwa blaskiem zachwyca. Kuszona postać, skrzydło jak wiatr, czuję dumę, to mój srebrny świat. Monety jak lustra dawnych dni, każda opowiada, co w duszy tkwi.
Zapraszam na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Jeśli cenisz numizmatykę i szukasz sprawnego miejsca na zakupy, s numizmatyka kropka p l jest idealnym wyborem. Szeroka oferta, pewne źródło i profesjonalne podejście. Dla każdego, kto kocha historię zamkniętą w monetach. Zapraszam serdecznie na zakupy do sklepu s numizmatyka kropka p l. Cześć, witam wszystkich na ostatnim odcinku monet w gradingu N G C. Dzisiaj Wam zademonstruję moje monety, które zostają ze mną, ale wiem, że już będę musiał zrobić mały, małą wymianę paru monet, gdyż nie otrzymały not, które by mnie satysfakcjonowały. Także niestety monety, które są ze mną od dziecka, będę musiał wymieniać. Pakowanie tych monet też, jak widzicie, zostawia wiele do życzenia. No oczywiście, no byle jak zaś to popakowane. No nie jest to po kolei. Dajcie mi chwilę, ja sobie poukładam, bo mi zaraz szlak jasny trafi. Także za chwilę wracam. Dobra, poukładałem sobie, od razu wyciągnę je z tego pudełka. Są to monety, jak już mówiłem, tylko i wyłącznie do kolekcji. I postaram się dość szybko to Wam pokazać. A więc tutaj rewelacyjnej żadnej noty nie ma. Proszę pamiętać, że grom tych monet mam już ponad czterdzieści lat, tak? trzydzieści pięć, trzydzieści lat mam je u siebie. M S sześćdziesiąt cztery, dwa złote, siedemdziesiąty piąty rok. Czy zasłużyła na tak niską notę? Pewnie jakbym oddał do konserwacji, nota byłaby dużo wyższa, bo no tutaj na tej monecie jedynie co, co może przeszkadzać osobie, która ją gradowała, to zaraz Wam powiem, pokażę Wam, w którym miejscu dokładnie. Światła tutaj nie mam i nie mogę zobaczyć.
Są to te kreski tutaj na dwójce i takie małe kropeczki. Także <laughs> będzie wymiana. Następną monetą jest to dwa złote siedemdziesiąt sześć M S sześćdziesiąt sześć. Dobra, teraz siedemdziesiąty siódmy M S sześćdziesiąt siedem, dwa złote. Także bardzo fajna nota. Teraz moneta z siedemdziesiątego ósmego roku. Mamy bez znaku mennicy, czyli Leningrad M S sześćdziesiąt sześć. Dobra. Teraz siedemdziesiąty ósmy Mennica Warszawska M S sześćdziesiąt sześć. Mam wyższą nutę dla tej i dla poprzedniczki. Mam M S sześćdziesiąt siedem. Zachowałem je, więc te po prostu będą sobie stały w ekspozycji. Dobra. Następna jest to siedemdziesiąty dziewiąty rok M S sześćdziesiąt sześć. dwa złote z osiemdziesiątego M S sześćdziesiąt siedem. Super. Teraz osiemdziesiąty pierwszy rok M S sześćdziesiąt sześć. Super patynka no nie jest. No ale nota mogłaby być oczko wyżej przynajmniej. M S sześćdziesiąt sześć. Rocznik osiem dwa M S sześćdziesiąt sześć.
Dobra. Teraz rocznik osiemdziesiąt trzy, M S sześćdziesiąt pięć. osiemdziesiąty czwarty. osiemdziesiąty czwarty M S sześćdziesiąt cztery. Powiem Wam, tą monetę wyciągłem kiedyś chyba ojcu czy albo mamie z portfela. No i tak tkwi u mnie już bardzo długo. Mogłem podmienić, ale chciałem ją wysłać do gradingu. Także M S sześćdziesiąt cztery. Teraz osiemdziesiąty piąty. Ponownie M S sześćdziesiąt cztery. Moneta ciemna jest, ale hmm, czy to jej jakoś ujmuje urody? No nie. No i przepraszam. Także M S sześćdziesiąt cztery. Tu Wam lustra na tej monecie nie pokażę, no przez tą patynę, ale coś tam widać, że się rusza, no. Teraz mamy rocznik osiemdziesiąt sześć. Jest to już osiemdziesiąty szósty, już jest to nowy wzór. Zresztą można porównać. Dobrze mówię? Tak, już w osiemdziesiątym szóstym wyszedł nowy wzór dla dwuzłotówki. Mamy M S A sześćdziesiąt pięć. Super. Teraz rocznik osiemdziesiąt siedem. osiemdziesiąt siedem M S sześćdziesiąt sześć. Także super. Rocznik osiemdziesiąt osiem. Mamy M S A sześćdziesiąt cztery.
Skaleczenia na monecie są, dlatego M S sześćdziesiąt cztery. Dobra, i ostatnie dwie dwójki. I mamy tutaj osiemdziesiąty dziewiąty rok, dwa złote M S sześćdziesiąt sześć. I teraz dwa złote z dziewięćdziesiątego M S sześćdziesiąt siedem, jest to top, bo zapamiętałem. Super. Dobra, przejdziemy sobie teraz do monet pięciozłotowych. siedemdziesiąty piąty M S sześćdziesiąt pięć. Następna jest to moneta pięć złotych, siedemdziesiąty szósty M S sześćdziesiąt sześć. Następna jest rocznik siedemdziesiąt siedem i mamy M S sześćdziesiąt sześć. Widać, że moneta już kolorowej patyny dostaje. Także M S sześćdziesiąt sześć. Teraz siedemdziesiąty dziewiąty rok. M S sześćdziesiąt pięć, tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć, pięć złotych, M S sześćdziesiąt pięć, tak chciałem to powiedzieć. E, rocznik siedemdziesiąty ósmy w pięciozłotówkach. E, nie wyszedł jako moneta obiegowa. E, jej, jej wersje są monetami próbnymi, są monety z napisem próba i bez napisu próba. Nie słuchajcie ludzi, którzy mówią, że ta moneta mm, bez napisu próba jest monetą obiegową. Jest to po prostu mm, próba technologiczna bez napisu próba, więc tej monety nigdy nie było i nie będzie yy, możliwości wam zakupić tak od hot, że wchodzicie sobie i kupujecie. Nie słuchajcie osób, które właśnie w ten sposób kręcą i nakręcają innych do błędnego myślenia. To jeszcze raz, ten siedemdziesiąty dziewiąty rok.
siedemdziesiąty ósmy rok nie występuje w wersji obiegowej. Także proszę zapamiętać. Teraz osiemdziesiąty pierwszy, M S sześćdziesiąt sześć. Dobra. Teraz, no kurde, miał być osiemdziesiąty, a sam źle jeszcze pokładałem. Nie dość, że N G C <laughs> źle pokładał, to ja sam to zrobiłem. osiemdziesiąty, M S sześćdziesiąt cztery. osiemdziesiąty pierwszy widzieliście, to teraz osiemdziesiąty drugi. Mamy M S A sześćdziesiąt pięć. Teraz osiemdziesiąt trzy. osiemdziesiąt trzy, M S sześćdziesiąt pięć. To jakieś plamy dostał, to przecież tego tu nie powinno być. No i sprawdzę sobie później. M S sześćdziesiąt pięć. Teraz rocznik osiemdziesiąt cztery. M S sześćdziesiąt pięć. Rocznik osiemdziesiąt cztery to był to teraz osiemdziesiąty piąty. Jest to ostatnia moneta wzoru siedemdziesiąt pięć. I tu mamy M S A sześćdziesiąt pięć. No i teraz moneta wzoru osiemdziesiąt sześć, pierwszy rocznik, osiemdziesiąty szósty rok, M S sześćdziesiąt cztery.
Dobra. Ostatnia moneta, którą Wam pokażę, będzie dla Was zaskoczeniem. Dla mnie zresztą też była. No i osiemdziesiąty siódmy M S sześćdziesiąt cztery. Moneta z osiemdziesiątego ósmego roku. I mamy tutaj M S sześćdziesiąt sześć. I jest to ostatnia moneta wzoru osiemdziesiąt sześć. W osiemdziesiątym ósmym roku była to ostatni ten wzór. M S sześćdziesiąt sześć, tak. Super. Teraz Wam pokażę przedostatnią monetę. Jest to pięć złotych osiemdziesiąt dziewięć M S sześćdziesiąt sześć. I to był chyba prawdopodobnie destrukt. Tak. Jak widzicie, takie nadlewy jakby przy nogach, tam przy napisach. Wygląda jak wykruszenie, aczkolwiek może być to też laminacja stempla. Tak, także M S sześćdziesiąt sześć. No i ostatnia z moich monet. Jest to dla mnie duże zaskoczenie, co ta moneta otrzymała. Jest to moneta pięciozłotowa, aluminium, dziewięćdziesiąty rok, wyciągnięta osobiście przeze mnie z rolki menniczej. I zobaczcie, dostała Proof sześćdziesiąt cztery. Moneta obiegowa, która e, normalnie nie była wybijana lustrzanym stemplem, dostała oznaczenie monety lustrzanej Proof sześćdziesiąt cztery. Moneta obiegowa dostała Proof sześćdziesiąt cztery, czyli lustrzana moneta, a jest wyciągnięta z rolki. Także jest to ostatnia moneta. Bardzo się cieszę, że coś takiego udało mi się e, otrzymać, że otrzymałem taką monetę. Jestem z tego zadowolony. Także okej, jest to, moi drodzy, na tyle. Jak zawsze zapraszam osoby, które nie subskrybują mojego kanału, a oglądają filmy. Zachęcam do zasubskrybowania i wspomożeniu mojego kanału do rozbudowy właśnie waszą subskrypcją. Także zapraszam. Dziękuję oczywiście moim obecnym subskrybentom za pozostawienie subskrypcji. Dziękuję za komentarze, lajki, dislajki. Bardzo dziękuję moim wspierającym mój kanał na YouTube oraz bardzo, bardzo dziękuję również moim wspierającym mój kanał YouTube'owy przez platformę Patronite. Także bardzo dziękuję. Jest to na tyle. Dziękuję. Do usłyszenia. Do zobaczenia. Cześć.